Jakie skrzynki na anarchii najbardziej opłaca się otwierać oraz od razu czy skrzynka z petami jest opłacalna i warto ją kupować? Na te i inne tego typu pytania postaram wam się dzisiaj odpowiedzieć w kolejnym odcinku z openingu. Także jak lubicie moje openingi, to standardowo 1000 polubień i będzie następny taki na kanale. A ja już nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Okej widzowie, także jesteśmy już w Minecrafcie i słuchajcie, będziemy otwierać opening. To opening, proste. 5 anarchicznych, 50 z kluczy do skrzynki z petami. Ogólnie skrzynka z petami, moim zdaniem, skromnym, zaraz wam pokażę dlaczego, jest najbezpieczniejszą skrzynką, jeżeli chodzi o pewny zarobek, można tak to nazwać, zaraz wam pokażę. Generalnie, słuchajcie, zobaczymy, ile jestem w stanie zarobić, otwierając 50 skrzynek z petami. Nikt chyba jeszcze nie pokazywał aż takiego dużego openingu, jeżeli chodzi o skrzynki z petami, a ja uważam, że ta skrzynka jest mocno niedoceniona, wszyscy się napalają na anarchiczną, a tak naprawdę ta anarchiczna nie jest wcale aż tak mocna, jak jest ta skrzynka z petami. Generalnie już wam mówię, o co chodzi. Skrzynka z petami ma bardzo mało itemsów w porównaniu do skrzynki anarchicznej, która tych itemów ma naprawdę dużo. Jak widzicie, macie ponad tutaj, słuchajcie, no tu macie 18, 19, 20, 21, 22 przedmioty, które mogą wam polecieć, w sensie któryś z tych przedmiotów, a tu macie tych przedmiotów tak naprawdę, słuchajcie, no o wiele mniej, macie tu 11, czyli tak naprawdę połowę tego, nie? I teraz tak, słuchajcie, akcja jest taka, że na rynku, jak sobie zobaczycie, jeżeli chodzi o zwierzaki, które są tutaj, najtańszy zwierzak, nieważne jaki to jest, no to w tym przypadku jest to jakiś głodomorek, czy tam powiedzmy nawet ten pancernik, kosztuje 4,5 tysiąca, czyli macie z tej skrzynki gwarantowane 4,5 tysiąca. Z każdej. Nieważne, czy z tej 50, czy tutaj z tych 50 kluczy poleci mi Endermanek, który jest najdroższy w tym przypadku, czy powiedzmy jakiś inny pet, bo tak czy siak ja wychodzę już, no może nie inaczej, czy wychodzę na plus tego, no nie wiem, natomiast generalnie w gruncie rzeczy i tak wychodzę lepiej niż ze skrzynki anarchicznej, bo tu jest randomizer, może mi w czeku polecieć 64 Golden Apple, czyli giga, giga, giga shit, może mi polecieć 64 dodatkowych serc, albo 8 koksów, albo zaczarowania przedmiotu, no generalnie, no nie są to aż tak mocne przedmioty wszystkie, jak generalnie w skrzynce z petami. Skrzynka z petami jest o wiele mocniejsza. Te 5 skrzynek anarchicznych to otworzymy dzisiaj sobie tak o, by pokazać wam, że 5 naraz w ogóle otworzymy, by pokazać, że ogólnie skrzynka anarchiczna moim zdaniem dzisiaj, no w ogóle też nie będzie oddawała, nie? Tak overall. Otwieramy, jakoś się tutaj nie nastawiam specjalnie, moim zdaniem nie odda. No słuchajcie, dropła nam, no akurat ciekawie nam dropła, bo dropła nam rozszerzenie Ender Chesta, obrażenia krytyczne, zobaczymy, no 5 skrzynek teraz anarchicznych dropło nam, słuchajcie, itemy o wartości, już sprawdzamy. Sprawdźmy sobie, ile jest to warte. Ty, czy naprawdę rozszerzenie Ender Chesta jest tyle warte? Nie, nie jest tyle warte. Rozszerzenie Ender Chesta 100 koła. Zobaczymy, ile nam... Nie, nawet Słuchajcie, tu widzę, że są tańsze. Tutaj straszny randomizer jest, jeżeli chodzi o te rozszerzenia. Nawet chyba one są jeszcze tańsze. 30 koła. No widzę tutaj 30 koła najtaniej. Jeżeli chodzi o tą skrzynkę z obrażeniami krytycznymi 20 koła, no to z 50 koła. No powiem tak, 32 zaczarowania to też nie jest jakoś giga dużo. Tutaj widzę, że są wystawiane po najtańsze 17. No to dajmy na to, załóżmy, że mamy o 70 koła. Tutaj jeszcze dwie części, no to one są powiedzmy po 6 koła chyba one chodzą, tak mi się wydaje, najniższe ceny, zobaczmy sobie. No nie, bo to jest bania, to więcej będzie. No powiedzmy, że 100 koła nam z tych pięciu anarchicznych dropło, tak? Dajmy na to, że 100 koła to jest, bo prawdę mówiąc, no wydaje mi się, że to będzie ze 100 koła, słuchajcie. No tu mamy 5, a ta bania chodzi po najtańsza 12,6, no blisko 100 koła, blisko, blisko 100 koła w okolicach, powiedzmy te 90, 100 koła, nie? Tak bym to liczył. Czy to jest dużo? Zaraz zobaczymy. Otwieramy teraz na hejnał 5 człowieku anarchicznych, znaczy Boże, teraz otwieramy na jednego strzała 5 petów i zobaczymy, które będzie lepsze. To będzie na początku już takie porównanie, potem otwieramy sobie pojedynczo. Także lecimy 5 na raz. No i człowieku liczę chyba na Endermanka najbardziej, ale tutaj widzę, że no nie, no nie, zdecydowanie nie. Dobra, mamy 5 skrzynek i teraz co nam poleciało? Tu mi się założył w ogóle głodomorek, ale teraz tak. Widzę, że mamy jakiegoś skalniaczka, mamy Eustachego, mamy pancernika i aniołka. Bardzo mamy rozstrzał duży, jeżeli chodzi o te pety, każdy inny, więc warto tutaj zweryfikować, ile one są warte. Oczywiście nastawiam się na endermanki, one są najdroższe, więc bardzo bym chciał je dropnąć. Najtańszy endermanek jest za 50 koła i teraz zobaczymy, czy ta skrzynka nam oddała. Najtańszy głodomorek chodzi za 4 koła już w tym momencie, czyli 4 koła. Kolejny pancernik najtańszy to jest 4,5 koła, czyli mamy 8 koła z tych dwóch. Mamy w tym momencie 8 koła. Najtańszy skalniaczek to jest już 10 koła, czyli mamy w tym momencie, no powiedzmy 20 koła. Teraz dalej sobie zróbmy, zobaczmy sobie najtańszy aniołek. Aniołek najtańszy 20 koła, czyli mamy 40 koła. No i teraz po ile jest Eustachy najtańszy? Najtańszy Eustachy, tutaj widzę go za 28 koła, dajmy na to liczmy 30, no to kurczę, ty ile ja miałem? Czekaj, najtańszy aniołek chodzi po 20, tu miałem z tego też miałem około chyba tu 4, tu 5, no to dajmy na to, że 10 tutaj jest z tego, 10, 10, czyli 20, 20, 40, 40 i 30 to, no to 70 koła. No dobra, tutaj mamy około w tych petach 70 koła. W tym przypadku anarchiczna wypadła lepiej, ze względu na to, że akurat dobry drop mi poleciał, bo jeżeli dropłby mi chociaż jedne gaple, to już bym, myślę, był stratny. Zobaczymy dalej w takim razie, lecimy dalej ze skrzynkami z petami. Ona chce dzisiaj oddać, ja też chciałbym, żeby oddała największy opening skrzynki z petami. Nie wiem, czy był jakikolwiek większy, jeżeli chodzi o tą skrzynkę, a uważam, że jest niedoceniona, więc trzeba ją pootwierać. Liczymy standardowo na, słuchajcie, o, ej, aniołek to jest giga dobry drop, on naprawdę drogo chodzi, więc ten aniołek Naprawdę ciekawe. Póki co naprawdę dobrze teraz oddało, bo słuchajcie, ten aniołek w dobrej cenie chodzi, więc my na pewno go sobie opędzlujemy. No liczę na Endermanka, liczę na Endermanka. No głodomorek, no to oczywiście na minus. Otwórzmy sobie teraz na przykład, dajmy na to dwie na raz. O, jest Endermanek w puli, czyżby? Ty, mamy to, mamy to, jest Endermanek, jest Endermanek, mamy pierwszego Endermanka i jeszcze pudzianka. Ej, pudzianek, jeszcze nie miałem pudzianka, ty, nowy pet odblokowany. Ile ten zwierzak chodzi? Czekaj, pudzianek, zobaczmy, najwyższe ceny. Oj, chyba jest taniutki, 18 koła tu jest, widzę, wystawiony. No nie jest za drogi ten pudzianek. A jaki jest w ogóle pet jakiś droższy, powiedzmy? Czy jest jakiś pet, który jest też drogi? Pisklak, ale pisklaka się już nie da z tej skrzynki teraz chyba zdobyć. Jest zajączek, no standardowo, te zajączki po ile chodzą, ja tole. No ale ten endermanek chyba jest najlepszy w tym dropie. Tu widzę, że ogólnie są dwa jakieś po 50 koła, ten jest za 70 wystawiony. No ogólnie ten endermanek byłby fajny. No musimy próbować tego endermanka zdobywać. Jakby, jeżeli ten endermanek będzie leciał, to będzie dobrze. Ej, kolejny raz był endermanek w dropie. Czyżby? No nie, no nie. Tutaj mamy pudzianka i pancernika. No średni drop ogólnie. No zobaczymy, ile ich poleci. Dobra, rozstawimy je sobie, zobaczymy, jak one będą latały. Ogólnie teraz trzy otwieramy, jeżeli dwie nie poleciały, w sensie już się skończył fart, lecimy potrójna. Okej, golemik nowy, też pierwszy raz poleciał mi teraz golemik, zobaczmy golemika, nowy pet w tym momencie, nie miałem jeszcze ani razu golemika, no i już widzę, że tutaj golemik jest jednym z tańszych petów, kurczę, strasznie te zwierzaki musiałyby lecieć mi tutaj te najlepsze, żeby, no 15 koła, 15 koła, i potem będę w ogóle to podsumowywał wszystko i zliczał, ile łącznie kasy dropnęło. Jestem ciekaw, ile kasy łącznie dropnę w tych petach, w sensie jak to będzie wyglądało, jak to potem wszystko podsumuję i podliczę. Wydaje mi się, że to naprawdę będzie dobry opening pod kątem kasiory, że w gruncie rzeczy, pomimo tego, że nawet lecą mi te głodomorki, te pancerniki, to i tak to finalnie odda. No ale to jest gdzieś tam moja predykcja, moje tutaj takie, wiecie, no nie wiem, no nie chciałbym też się jakoś niesamowicie nastawiać. O, kolejny nowy pet, pędziwiatr. Nie wiem, ile jest warty pędziwiatr, zaraz zobaczymy. I drugi Eustachy, okej, dobra, ryneczek, sprawdźmy sobie szybciutko. I jeszcze aniołek mi też dropnął. Ej, aniołek jest drogi, dobra, ej, teraz dobrze oddało, w sensie nie dało endermanka, co by mogło dać, ale słuchajcie, no naprawdę fajnie. Ten pędziwiatr mnie tutaj zaciekawił, 24 koła, a nie, jest też 16. 16 koła tutaj ktoś pędzi wiatra wystawił, no dobra, okej, no nie jest źle, no nie jest to 4 koła jak na tym głodomorku, nie? Mało tego głodomorka leci, ogólnie lód z tej skrzynki wydaje się naprawdę sensowny. Ale swoją drogą nie wiem jeszcze, czy tego nie będę sprzedawał, tego rozszerzenia Ender Chesta, albo może sobie je użyję. O, tutaj jeszcze widzicie w moim Ender Chestie w ogóle, wyjąłem specjalnie na ten odcinek Mam specjalnego peta, nazywa się, no to tak jest nazwane ogólnie. Jest to ogólnie no, przedmiot nie do zdobycia praktycznie. Jest to specjalny pet, jest to człowieku głowa gołębia i generalnie nie wiem, jak on by mógł się nazywać. <laughs> Możecie dać swoje propozycje w komentarzu, co w ogóle mógłby robić, jakby był taki pet na anarchii. Dostałem to od mojego widza na jednym z live'ów i jest to głowa pewnie jakiegoś gracza, natomiast śmieszna sprawa, bo ona wypadła i chłop miał akurat skina gołębia i to wygląda totalnie jak jakiś pet na anarchii. Możecie dać znać, co by mógł taki gołąb robić. <laughs> Prócz srania na graczy. Nie no, to jest pierwsze, co mi przyszło do głowy, sorry za to porównanko. Dobra, 5 skrzynek, lecimy znowu. 5 skrzynek, nie pierdzielimy się w tańcu, nie pierdzielimy się w tańcu, let's go. Zobaczmy, co poleci. Uwaga, no nie ma Endermanka. Ej, kolejny nowy, kolejny nowy, słuchajcie, biznesmenik, biznesmenik, okej. Kolejny nowy pecik, spoko, biznesmenik, tutaj widzę, że się zestakowały w ogóle mi głodomorki. No ale dobra, biznesmenik, zaraz sprawdźmy sobie jeszcze cenę rynkową biznesmenika, tak to będziemy już mieli chyba wszystkie sprawdzone. W tym momencie poleciały mi już wszystkie, jakie mogły mi polecić. Tu jest chyba do 18 koła, czyli lekko więcej niż za pędzi wiatra. Podobny case co z pędzi wiatrem ten biznesmenik, okej, nie ma problemu, jakby spoko. Nie jestem zły, mam tylko 4 głodomorków na wszystkie skrzynki, więc w sumie spoko, bo one są najtańsze, te głodomorki, te pancerniki. Czyli tak naprawdę 7 skrzynek tylko było takich tańszych, mamy jednego endermanka, to jest taki kurde chyba najbardziej rare i pożądany, także jeden endermanek mogłyby jeszcze z dwa endermanki polecieć i by już było naprawdę spoko, zobaczymy. Ale tak moje predykcje są, że około 300 koła będę miał z tego openingu, mam taką nadzieję, bo 50 kluczy, no to jednak, no zobaczymy. Lecim dalej, pojedyncza skrzyneczka. W ogóle chciałbym z pojedynczej dropnąć takiego lepszego tego, ale widzę, że o, tutaj teraz zła passa, głodomorek, lecimy jeszcze raz i uwaga, okej, pędzi wiatr 16 koła, spoko, spoko, no ten głodomorek trochę mnie tutaj podłamał. O, dobra, tutaj może jakby ten Eustachy poleciał, albo, no nie, pancernik, zła passa, zła passa. Chyba bardziej się opłaca otwierać po parę tych skrzynek, bo widzę, że jak jedną otwieram, to o, Endermanek w puli, czyżby? No nie, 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 tutaj widzę, że... Dobra, ale jest aniołek, jest aniołek, spoko. Ej, w sumie nie wiem, czy już jakbym zaczął to już wystawiać, jestem ciekaw, czy bym wtedy w kasie nie zobaczył po prostu jakby to, tylko musieliby ludzie to kupować w trakcie odcinka, to bez sensu. Dobra, muszę sobie wziąć jakiegoś shulkera i zaraz idę sobie w losowe, podliczymy zaraz, znaczy wezmę sobie shulkera, żebyśmy mogli w ogóle podliczyć, ile to jakkolwiek mogłoby być warte. Czekajcie, weźmy sobie sklep. Sklep za wirtualną, weźmy sobie, słuchajcie, sklep za przegrany czas i kupmy sobie za 4 godzinki shulker, dobra. I słuchajcie, weźmy sobie, włóżmy te wszystkie pety, ja je sobie po prostu powkładam i zobaczymy zaraz, ile one będą warte, plus minus. Ej, tu się w ogóle głodomorki zestakowały. Nie wiem, nie chciałbym, żeby się stakowały, żeby coś się zepsuło, nie chciałbym, także nie będziemy ich stakować. Cały szalker w ogóle tu już jest zapełniony, ale dobra, otwieramy dalej. Tak to starczy mi miejsca, myślę, jak teraz nie będę już musiał odkładać do szalkera. Także lecimy dalej, skrzynka z petami, rachu ciachu, o, endermanek w puli, czyżby? O, mamy to, endermanek, drugi endermanek w tym momencie, nice, zarąbiście. Dwa endermanki, człowieku, dwa endermanki. Lecimy, let's go po trzeciego. Ej, kolejny raz jest w puli. Jak dropnę dwa endermanki pod rząd. Nie, dobra, już widzę, że to będzie blisko, blisko. Ona chce dać jeszcze jednego endermanka. Dawaj jeszcze jednego endermanka, skrzynko, dawaj, dawaj. Tak liczę na jeszcze jednego endermanka. Tu, człowieku, głodomorek leci, no nie, no nie. Dobra, dwie, dwie teraz. O, jest endermanek, jest endermanek, czyżby? Jest w puli endermanek? No nie, mamy tutaj biznesmenika i słuchajcie, pancerniczka. Kurczę, szkoda, szkoda. Dobra, lecimy trzy teraz, trzy skrzyneczki. O, był endermanek tutaj. I czyżby? Mamy to. Mamy to, jest trzeci endermanek. Zarąbiście. Jeszcze pędzi wiatr i biznesmenik. Ci dobry, dobry lód w porównaniu do jakiegoś czeku głodomorka czy pancernika. Zarąbiście. Ej, te potrójne chyba najbardziej oddają. Patrzcie to, czekajcie. Czy ja właśnie wyczaiłem najlepszą konfigurację? Ej, też dobrze teraz poleciało. Ej, dobra jest ta konfiguracja. W sumie ta potrójna ładnie oddaje. Na potrójnej tutaj ładnie chce dawać. Cały czas ten endermanek w puli sobie jest. Ej, fajnie. No teraz kurde ten skalniaczek, ale też cały czas nie daje tych głodomorków i tych pancerniczków. Także potrójna skrzynka chyba tutaj najbardziej oddaje mi. Jakby przynajmniej tak przed chwilą było. Teraz widzę, że się chyba zmieniło, bo tutaj w lucie no pierwszy raz pojawił się głodomorek, ale też jest kurde aniołek, także też trochę, trochę drożej. No i lecimy już pojedynczo. Jest endermanek, czyżby? Oj, pomiędzy, jak przykro. Dwa endermanki, a ja trafiam, człowieku, skalniaczka. Aj, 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 aj. A pomiędzy idealnie endermanek był. Kurczę, znaczy dwa endermanki były na ten, po bokach. No tutaj głodomorek, także trochę lipa. Dobra, lecimy dalej i czy w tym momencie tutaj dropnie pudzianek? No dobra, może być. I ostatnie dwie skrzynki, otworzymy sobie je na raz. Nie nastawiam się tutaj jakoś bardzo. Jeszcze może polecieć endermanek, ale ty, what? Ale teraz na koniec dwa endermanek, człowieku, dobra, cztery endermanki. Ja pierdzielę, dobra widzu, ja cię teraz nie będę zanudzał tutaj, jak będę to podliczał, także ja sobie podliczę i za chwilę się słyszymy, nie? Okej, widzowie, wracam już do was z wynikiem i już wam mówię, ile tego wszystkiego wyszło. Podsumowałem to sobie bardzo skrupulatnie i wyszło mi około, albo zanim wam powiem łącznie, ile zarobiłem, ile zarobię na sprzedaży tych petów, to wam powiem tak, poszczególne. Z endermaników najprawdopodobniej, patrząc oczywiście, wszystko jest z obecnych cen rynkowych, najniższa kwota patrzona i tak jest to liczone. Zarobię około 280 koła z samych endermaników. Z pudzianków zarobię 90 koła, bo dropnąłem ich 5. Ogólnie, jeżeli chodzi o najrzadszego peta, który mi dropnął, to jest Eustachy, dropły mi tylko dwa Eustachy. Natomiast potem mamy 3 golemiki, mamy 4 skalniaczki, 4 endermaniki, 4 pędzi wiatry, Potem 5 pudzianków, 6 pancerników, 6 biznesmeników, 7 aniołków i 9 głodomorków. I to są pety, które mi podropiły. I teraz tak, wracając. Z pudzianków 90 koła zarobię, z pędziwiatrów 80 koła, z aniołków 140 koła, z biznesmeników 108 koła, z golemików 45 koła, z eustachów 48 koła, z skalniaczków 40 koła, z pancerników 21 koła, a z głodomorków aż 45 tysięcy. No i jak się to podsumuje, to finalnie wychodzi, słuchajcie, 900 tysięcy, a dokładniej tam 890 coś. Także 890 coś, jeżeli chodzi o ten opening, czyli praktycznie milion. Prawie udało się zarobić milion. No było blisko, jakby poleciał jeszcze jeden Endermanik, no to myślę, że tutaj naprawdę, bądź dwa Endermaniki, myślę, że tutaj naprawdę mogłaby ta kwota siąść, natomiast generalnie jest naprawdę bardzo dobrze, także mi nie pozostaje nic, jak tylko sprzedać sobie i spieniężyć te wszystkie pety. No i kurczę, zarąbiście, jak chcecie więcej takich odcinków, dajcie znać, jaką skrzynkę mam przetestować, bądź co otworzyć. No i co, ja już wam nie zabieram czasu, trzymajcie się, do zobaczenia.